Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, to jest mój podcast. A bez względu na to, gdzie tego słuchasz, czy to na YouTubie, na kanale Ludzie Sukcesu, czy na aplikacjach do słuchania podcastów, ja Cię witam bardzo serdecznie. Mówimy tutaj o dobrych rzeczach, o rozwoju, o duchowości, o niepoddawaniu się, o realizacji marzeń, o biznesie, o lepszym życiu, po prostu o lepszym życiu. Jestem terapeutką dusz, pomagam ludziom wejść troszkę wyżej w swojej świadomości, w duchowości, w rozwoju. Pomagam wychodzić z różnych życiowych zakrętów, z depresji, uwierzyć w siebie, pomagam w relacjach. Mężczyznom pomagam w budowaniu dobrych relacji z kobietami, ponieważ jestem kobietą, więc jeżeli dzisiaj jesteś mężczyzną i słuchasz mnie i masz problemy w swoim związku albo w ogóle z kobietami, to zapraszam Cię na sesję, ponieważ mówię z kobiecego punktu widzenia, więc podpowiem bardzo dużo ciekawych rzeczy i lepiej zrozumiesz kobietę, relacje z nimi i związki z kobietami. To jest chyba najfajniejsze. Szykuję dla Was nowy projekt, właśnie, który będzie i dla mężczyzn, i dla kobiet, i to będzie coś petardystycznego, jak można to tak nazwać. Dlatego, że jakby cały czas powtarza się to u moich klientów, u moich klientek. Ja sama w życiu popełniłam też naprawdę wiele błędów. Dzisiaj jestem świadoma tego i uczę o tym. I sama się uczę jeszcze od amerykańskiego nauczyciela, który właśnie opowiada o relacjach i o związkach, więc myślę, że wielu, wielu osobom to pomoże i wiecie, nikt nas tego nie uczy tak naprawdę. W szkole nas nie uczą w ogóle, bo powinien być przedmiot moim zdaniem właśnie, jak budować dobre relacje z ludźmi. I opowiada właśnie o wybaczeniu, o tym, żeby pokochać siebie najpierw, żeby pokochać drugiego człowieka, o tym, w jaki sposób się komunikować, ponieważ nie umiemy się komunikować. Dobra, ale to nie jest ten podcast na to, co dzisiaj chciałam mówić, ale chciałabym Wam jakby dać już taką zagwozdkę, co będzie jakby w tym projekcie, który szykuję. Powiem tylko, że mam nadzieję, że uda mi się go, nie mam jeszcze daty, wydać do końca sierpnia i będzie 3 tygodnie na jego promocję. I będzie to jeden z moich najdroższych produktów oprócz konsultacji, które są.
I w tych 3 tygodniach będzie to cena promocyjna, potem ta cena będzie wyższa, więc jakby też już wiem. Dużo nad nim pracuję, tam będzie dużo materiałów do przerobienia, do posłuchania i do odpowiedzenia sobie jakby. I to jest niesamowite. I dostaniecie dostęp do tego jakby cały czas, więc będzie można sobie to przerabiać. Natomiast dzisiaj chciałam powiedzieć właśnie, i to jakby to też jest, ma jakiś tam związek z tym, bo ponieważ relacje, związki najbardziej nas dotykają i bardzo często jakby ponosimy też porażkę jakby w tym temacie. I to nas najbardziej dotyka, to nas najbardziej boli. Pieniądze można odzyskać, ale jakby zaufanie do drugiego człowieka, relacje z drugim człowiekiem, to już jest bardzo, bardzo trudne i doskonale o tym wiemy. I dzisiaj ja bym chciała powiedzieć nie dokładnie jakby stricte o relacjach, bo tego będzie potem dużo przez te 3 tygodnie, natomiast chciałabym powiedzieć na temat podnieś się po porażce i chyba taki temat będzie tego podcastu. Jeżeli to jest wartościowy temat, to zostań, posłuchaj, udostępnij komuś, być może dzisiaj ktoś musi tego posłuchać, albo wiesz, że jakby potrzebuje tego. Daj też łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli Tobie pasuje to, co do Ciebie dzisiaj mówię i to, co usłyszysz. A linka do mojej strony macie też pod spodem, pod podcastem, pod filmem i zapraszam Was na stronę ludziesukcesu.com, tam macie moje książki, szkolenia, webinary ze mną oraz konsultacje i dostęp do sklepu całego. Możecie sobie popatrzeć i napiszcie też komentarz, napiszcie do mnie, jeżeli macie jakieś też pytania albo chcielibyście jakiś temat przerobić, albo żebym nagrała na jakiś temat. Bardzo, bardzo będę wdzięczna też Wam, bo to pomoże nie tylko jednej osobie, ale pomoże wielu osobom. Dobrze, podnieś się po porażce. Dlaczego jakby taki temat? Dlatego, że wielu ludzi, naprawdę to są miliony, setki milionów ludzi, którzy odnieśli jakąkolwiek porażkę i już się nie podnieśli. I jakby pierwszą bardzo ważną rzecz, którą chcę powiedzieć tutaj na wstępie, ja bardzo rzadko używam słowa porażka. Jakby muszę podkreślić już czasami dosadnie coś, jeżeli mówię porażka, ponieważ samo słowo w sobie porażka jest porażką. <laughs> Jest smutnym, negatywnym słowem, więc nie używam słowa porażka jakby w swoim życiu osobistym, ewentualnie czasami coś jak nagram czy napiszę. Ja wolę powiedzieć, zamienić to słowo na lekcja.
Dlatego, że nie ma porażek. I Thomas Edison, kiedy wynajdywał żarówkę, to przyszedł do niego dziennikarz i mówi: proszę pana, no jakby odniósł pan te 10 tysięcy porażek. On mówi: nie, nie, ja 10 tysięcy razy zobaczyłem, że to nie działa. Więc jakby on nie przyjmował odmowy i nie przyjmował tego, że coś może być nie tak. To jest jedna bardzo ważna, istotna kwestia. Znamy wiele wybitnych ludzi, którzy są niewidomi, którzy są głusi, a przecież śpiewają, grają, robią niesamowite rzeczy. Nick Vujicic bez rąk, bez nóg, po prostu człowiek, który inspiracją jest dla miliardów ludzi, bo tam to już dochodzi do miliardów, gdzie obejrzało go osoby, nie wiem, miliard, może 2 miliardy, nie mam pojęcia, ale to są setki milionów i być może właśnie miliard osób, które usłyszało o nim, kim on jest. A to człowiek bez rąk, bez nóg nie ma ograniczeń. Nie ma porażki u niego. I to jest bardzo istotne, że kiedy ty ponosisz porażkę, jeżeli to tak nazywasz, a ja nazywam to lekcją, to chciałabym ci powiedzieć, że to nie była porażka. To nie była twoja porażka, uwaga, to była lekcja dla ciebie, żebyś zobaczyła albo żebyś zobaczył, że to nie było to, co miało być, albo to nie było zrobione tak, jak miało być, albo to nie była ta osoba, która miała być, albo to nie było zdarzenie, które miało być. Albo, ale jeżeli jakby bardzo ważna kwestia jest i muszę to zaznaczyć, ponieważ jakby w rozwoju osobistym, ja kiedyś sama przez to przechodziłam, mówili mi na szkoleniach, ja się uczyłam od najlepszych szkoleniowców na tym świecie, naprawdę. Wydawałam kupę kasy, to były dziesiątki tysięcy złotych na szkolenia. Także ja wiem coś na ten temat. I tam było zawsze nie poddawaj się, wiesz, jedziesz z koksem, wal śmiało do przodu, jakby się nie udało raz, to idziesz drugi, wiesz, i jedziesz, jedziesz. I oczywiście tak jest. Tylko uwaga, nikt mi nie powiedział wtedy, że ja musiałam do tego sama dojść, <laughs> dlatego Ci mówię, a to bardzo mnie dużo kosztowało, bardzo mi dużo kosztowało moich finansów, mojej energii, czasu i uwaga, <laughs> mojego psychicznego spokoju. To było dla mnie tak strasznie męczące i tak psychicznie ciężkie, że ja nie mogłam tego znieść. Ja nie rozumiałam, że ja bardzo czegoś pragnęłam i ja szłam, jechałam tam, robiłam, próbowałam, już byłam blisko celu i uwaga, ja dostawałam takiego kopa. Ja to opisałam w którejś z moich książek, w mojej książce chyba Ludzie Sukcesu, Dogoń swoje marzenia.
Dostawałam takiego kopa, że wracałam taka połamana mentalnie, fizycznie i psychicznie, że ja mówię, jeny, co jest? Przecież ja tego tak pragnę i tak mówią mi, nie poddawaj się. No to ja, wiecie, zbierałam siły i jechałam znowu drugi raz i działałam i robiłam i wracałam znowu pobita i ja sobie myślę, oh no, co jest? I kolejny raz. I było tak chyba ze 3-4 razy i ja już po prostu psychicznie i fizycznie, bo to wiecie, jak psychika nie jest dobrze z nią, to jakby psychicznie też człowiek, ja byłam wykończona, jakby moje ciało i psychika była wykończona i ja mówię, nie, po prostu ja już nie mam siły. I wtedy ja naprawdę musiałam dostać takiego kopa, bo to było dla mnie tak straszne obciążenie. I wtedy ja doszłam do jednego wniosku, mój drogi i moja droga, że ja muszę to odpuścić. I chciałabym Ci powiedzieć, że właśnie to jest bardzo ważne, że jeżeli Ty masz coś w swoim sercu i dążysz do czegoś, ale cały czas Ci to nie wychodzi, dostajesz porażkę za porażką, porażkę za porażką i jest to w Twoim sercu, uwaga, jest to w Twoim sercu, to znaczy, że to jest dla Ciebie, ale być może nie na ten czas. Dlaczego? Dlatego, ja wtedy właśnie do tego doszłam, dlatego, że jeżeli Ty to dostaniesz teraz, to Ciebie to może zniszczyć, Ciebie to może zabić, Ciebie to mogą się wydarzyć różne rzeczy w Twoim życiu, które będą miały ogromne konsekwencje, ponieważ to nie jest ten moment i nie ten czas, nie ci ludzie, ja wtedy do tego doszłam, żeby to zrobić, ponieważ to nie jest dla Ciebie na ten moment. I moi drodzy, mój drogi i moja droga, i to jest tak, że jeżeli czujesz coś w sercu, że jakby to jest to, to ty się nie poddawaj, ale jakby rób inne rzeczy i pracuj nad tym, ponieważ być może w tobie ma się coś zmienić i musi przyjść odpowiedni moment, żebyś ty to dostał i żebyś ty dostała. Bo wiecie, jest taki piękny fragment w Biblii, ja uwielbiam ten fragment, na wszystko jest czas i miejsce pod niebem i ja to zrozumiałam, dlatego że ja w tamtym momencie to odpuściłam, po prostu ja już się poddałam, bo ja się poddałam wtedy i mówię Wam to szczerze, ja mówię, dobra, okej, jakby to poddaję się, już nie chcę tego i w ogóle. I odpuściłam to właśnie, poddałam się i zaczęłam robić inne rzeczy. I zaczęłam robić inne rzeczy, ale gdzieś dalej miałam to w sercu, że jakby tego pragnę i jakby chcę tego doświadczyć. Ale odpuściłam na ten moment i na ten moment wtedy się poddałam, bo jakby ja już nie miałam siły po prostu fizycznie. I teraz, uwaga, bardzo ważna kwestia. To się zadziało, tylko że kilka lat później.
Wszystko, o czym ja marzyłam, jakby, co miałam w sercu, ja to dotknęłam i doświadczyłam tego fizycznie i moje 3 marzenia, które jakby i moje cele, które miałam, zapisywałam sobie cały czas, one się nie realizowały przez kilka lat, one zrealizowały się w jednym czasie naraz. I po tym, jak ja do tego doszłam właśnie po tych latach, to było niedawno, jakieś 3 lata temu się to wydarzyło, to ja sobie myślę, wow. Mówię, wow, mówię, Boże, jakie to jest niesamowite. Tylko bardzo ważna też jest kwestia. Ja wtedy nie rozumiałam też tego właśnie, że czasami trzeba odpuścić rzeczy, bo nie jesteśmy na to gotowi. I dlatego ja raz za razem jakby robiłam to i ja już byłam strasznie wykończona. I jeżeli ty dostajesz jakby takie lekcje od życia, ale mimo to dalej czujesz to w sercu, to nie rezygnuj z tego, że ci nie wyszło. Nie rezygnuj z tego. I ja cię bardzo serdecznie o to proszę, nie rezygnuj z tego. Ponieważ jeżeli to czujesz w swoim sercu, to idź za tym, ale być może to nie jest ten odpowiedni moment i nie ta chwila, że ty to otrzymasz. Ponieważ jeżeli masz 12-letnie dziecko i masz najnowszego Mercedesa i dałbyś dzisiaj kluczyki swojemu synowi czy swojej córce i mówię, masz, pojeździ, to jestem przekonana, że po prostu ten Mercedes byłby w kiepskim stanie, kiedy byś dostał albo dostała go z powrotem i nie wiadomo, co by było z twoim dzieckiem, ponieważ to dziecko nie jest na to gotowe. I czasami my nie jesteśmy gotowi na coś, a my bardzo tego chcemy i dążymy do tego i to nam może zrobić jeszcze większą krzywdę. Inną kwestią jest, mój drogi, moja droga, to, że czasami jest tak, że naprawdę coś nie jest dla nas. I jeżeli ty dostajesz porażkę za porażką, to jakby lekcję. Ale naprawdę jest to coś, co tylko inni ci mówią, że masz zrobić, co inni ci mówią, weź, zrób to, idź tam, albo bądź z tym, bądź z tamtym, albo nie rozchodź się, albo rozchodź się, albo weź ślub, albo nie bierz ślubu. Inni ci dyktują, a ty nie masz w sercu pokoju w związku z tym, to tego nie rób. Nie rób tego, ponieważ to również przyniesie ci szkodę. I będzie bardzo duża konsekwencja tego, że zrobisz to, a potem wyjdzie, ponieważ wyjdzie to na jaw, że to nie było to, ponieważ ty to dzisiaj czujesz, dokładnie to czujesz, ale uwaga, zagłuszasz to i myślisz sobie, dobra tam, mówią, żeby jechać z koksem w ogóle, no to jadę, działam i w ogóle, nie? Ale jakby życie, Bóg ci pokazuje, słuchaj, nie, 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 nie tędy droga, ty musisz skręcić. To nie jest to. I wiecie, czasami Bóg nie daje nam pewnych rzeczy, ponieważ On wie, że to nie jest dla nas dobre. Albo odsuwa od nas ludzi, odsuwa od nas okoliczności, zabiera z naszego życia pewne rzeczy, I my myślimy, że to jest porażka, a uwaga, a to jest nasza lekcja, żebyśmy ją odrobili i żebyśmy powiedzieli, okej, być może to nie miało być dla mnie. Być może to nie jest ten czas, być może to nie ten człowiek, być może to nie ten biznes, być może to nie ta praca, być może to nie, nie wiem, ta współpraca czy te okoliczności. Nie ten projekt. I uwaga, i to jest dobre. Jeżeli ty nauczysz się tego, nauczysz się takiego odpuszczania, to uwaga, przyjdzie do ciebie o wiele więcej niż sobie dzisiaj marzysz i o wiele bardziej piękniejsze rzeczy, o wiele bardziej piękniejsze rzeczy niż dzisiaj jakby o nich myślisz. Dlatego, że my nie wiemy niektórych rzeczy. Bóg wie do przodu. On ma nawet twoje włosy na głowie policzone. Dzisiaj mam włosy, zawsze jak myję włosy, to mi zawsze sobie wyciągam parę takich, wiecie, ja mam takie długie włosy do pasa, więc sobie wyciągam te włosy i potem sobie takie roluję w paluszku, nie? I sobie myślę, ja pierdziu, ty nawet wiesz, ile mam włosów na głowie, ile mi dzisiaj wypadło. Więc zobacz, Bóg wie, co jest dla ciebie dobre, a ty albo inni, albo ty, albo inni się uparłeś na coś i dostajesz kopa raz za razem i nie chcesz jakby skręcić trochę w inną stronę, żeby zobaczyć, dobra, okej, jakby to nie jest dla mnie, no to ja idę teraz tutaj. Bo być może jakby no rzeczywiście to nie jest to. Odpuszczanie. Ostatnio nagrałam o tym odcinek podcastu też właśnie. Przesłuchajcie sobie. Kurczę, nie pamiętam teraz nazwy, ale to było jakieś 2-3 odcinki temu, więc polecam Wam serdecznie. I to jest bardzo istotne, dlatego to niepoddawanie się i odpuszczanie jest bardzo ważne. I jeszcze bardzo ważna kwestia właśnie to jest ta, że tysiące i miliony ludzi, jeżeli coś im nie wyszło, jakby odnieśli jakąś porażkę drobną, to oni odpuszczają i już nigdy się nie podnoszą, bo ktoś ich zranił, bo ktoś ich oszukał i tak dalej, i tak dalej. Ludzie będą oszukiwać cię do końca życia, będą ranić cię do końca życia. Jeżeli się tego nauczysz, łatwiej ci będzie żyć. Jeżeli nauczysz się wybaczać, to jest najpiękniejsze, co może być, bo wtedy ty jesteś wolnym człowiekiem. Uczę tego na sesjach. Uczę tego też w kursie Uwierz w siebie. Polecam Wam kurs, znajdziecie go na ludziesukcesu.com. Ten kurs Uwierz w siebie też bardzo dużo daje i kiedy zakupicie książkę też Dusza chyba, czy Serce, już teraz nie pamiętam, otrzymujecie też takie ćwiczenie lustro na temat uwalniania i wybaczania. I to jest piękne ćwiczenie też, które Wam serdecznie polecam. Książkę Wam polecam albo e-booka, bo wtedy dostaniecie gratis jakby to nagranie i będziecie mieli do niego dostęp.
Zobacz, jeżeli dziecko jest małe, ono jest malutkie i zaczyna chodzić, no to zaczyna chodzić i ono zaczyna się przewracać. Małe nóżki, taki pyk, pyk, pyk. Ja czasami idę z moim synem, mówię, zobacz, to taki malutki, bo zobacz, jakie to maleństwo. A to taki mały dryblas do kolan po prostu i on tymi malutkimi nóżkami pyk, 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 wiesz, leci i on świat zdobywa, nie? Bo on się nauczył chodzić. Taka mała istotka. I ona tak, wiesz, wszystko chce, a mama albo tata musi za nim biegać. Ale on w końcu stanął na nóżki, może dotknąć wszystkiego. Jest taki zafascynowany tym wszystkim. I przewraca się raz tu, i tu na pupkę, i tu na głowę, i tu zrobi sobie siniaczka, i tu. I wiesz co? I on jak upadnie, ten chłopczyk czy ta dziewczynka, to ono nie mówi, jeny, odniosłem porażkę, teraz już nie będę więcej chodzić, nauczę się, jak będę starszy, będę miał 10 lat, będę większy, to się nauczę. Nie! W jego mózgu nie ma niemożliwego. Dzieci nie mają niemożliwego do któregoś roku życia, do 6. Dla nich wszystko jest możliwe. Przeczytacie o tym w mojej książce Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia. Mój syn, jak wierzył taką dziecięcą miłością, co się wydarzyło. Przeczytajcie, to jest niesamowite. I dziecko wstaje i ono idzie dalej. Ono nie mówi sobie, no, odniosłam porażkę, nie będę chodzić. Nie. Wstaje i idzie dalej. I upadnie jeszcze 30 razy, 70, 128. Ale ono jest ciekawe świata. Ono ma tam marzenie, żeby dotknąć tego pomidorka tam, który tam leży. Albo żeby pogłaskać tego pieska, albo żeby dotknąć tej trawki tutaj teraz i tego kwiatka zerwać, powąchać. A zabaweczkę wziąć, a tą lampeczkę dotknąć i zbić ją. Ma ochotę. I ono zapieprza tam po prostu mimo przeszkód i nie liczy się z tym, że ono jakąś porażkę albo lekcję. Ono po prostu dostało lekcję, wstało, trzepało się, pęk i idzie dalej, popłakało sobie, dziękuję, do widzenia. A tobie coś nie wyjdzie, chłopak ci powie niemiłą rzecz, albo w pracy ci ktoś powie i ty od razu <laughs> ojej, jej. Tak. Weź ogarnij się. I idź po to. Bo wiecie, jakby są naprawdę duże rzeczy, które warto zrobić w życiu. Najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to osiągnąć swój sukces. Ja o tym ostatnio mówiłam na podcaście. A twój sukces będzie tym, kiedy ty się zmienisz wewnętrznie, bo wtedy jakby ta porażka właśnie nigdy nie będzie tylko porażką, tylko będzie twoją lekcją. Ty będziesz realizować swoje marzenia, ty będziesz lepszym człowiekiem, ty będziesz lepszym ojcem, matką, żoną, przyjacielem, przedsiębiorcą, mówcą, pisarzem, autorem, jakkolwiek. Kim chcesz być.
Ale są momenty w życiu, kiedy musimy na chwilę odpuścić, czyli sobie usiąść, popłakać, tak jak to dziecko na przykład, okej, popłakało sobie, ale wstajesz, zakasasz rękawy i idziesz dalej. Jak nie tu, to tu. Jeżeli to nie jest ten moment, w którym masz otrzymać to, to bierzesz się za coś innego. Ale nie poddajesz się, ponieważ twoje życie ma być fascynujące. I bez względu na to, co się dzieje na świecie, obok ciebie i tak dalej, po prostu ty idź. Bo jeżeli czujesz coś w swoim sercu, to po prostu zrób to. I uwaga, nie będzie łatwo. Naprawdę nie będzie łatwo. Bo będziesz miał wyzwania i przeszkody, i trudności, i lekcje, tak, na swojej drodze, po to marzenie, po ten cel. Ale wiesz co, nie będzie też łatwo, kiedy całe życie przebimbasz albo w zgorzknieniu będziesz siedzieć w swoim domu i nie wystawisz nosa, nie zwiedzisz świata, nie poznasz ludzi, nie zrobisz nic. Będziesz żyć w samotności tylko dlatego, że nie miałeś odwagi, nie miałaś odwagi po prostu zrobić tego kroku i podnieść się, kiedy coś wydarzyło się nie tak, jakbyś chciał. I wiecie, ja naprawdę jakbym miała zliczyć, to ja odniosłam setki porażek. Setki. Tylko że to nie były porażki, to były lekcje. I to były też finansowe, miłosne, przyjacielskie, naprawdę biznesowe, różne. I dzisiaj z perspektywy czasu, i już to mówiłam nieraz, ja jestem wdzięczna za to wszystko. Ja dziękuję Bogu, że ja się nigdy nie poddaję. To jest mój największy sukces. Ja nigdy się nie poddaję, po prostu. I wiesz, Bóg kocha ludzi, którzy mają odwagę. Kocha, bo On wie, że oni są nie do zatrzymania. Że oni przejdą każdą burzę. A jeżeli ty wierzysz w Boga, to wiesz, bo On powiedział, że będziesz stąpać po wężach i skorpionach. A On będzie z tobą i przejdzie z tobą przez każde piekło. I wiecie, jest taki fragment, który też mówi i bardzo go lubię, że Bóg nie daje nam niczego, przez co człowiek nie może przejść. Ale nawet jak już ty przez to przechodzisz, przez to, co musisz przejść, to On zawsze jest z tobą i nie zostawi cię, jeżeli się do Niego zwrócisz. I tu nie chodzi o jakieś religijne rytuały, tylko chodzi o rozmowę z Nim. Jesteś sam, porozmawiaj. Powiedz, nie mam już siły, pomóż mi. Bóg jest dżentelmenem, przychodzi wtedy, kiedy my chcemy. On nie naprasza się. Ale kiedy ty go zawołasz, On przyjdzie. I czasami, wiecie, są takie sytuacje, że ty już nie wiesz, co masz robić. Ale On wtedy wie, co masz zrobić. I On cię poprowadzi, jeżeli tylko Mu zaufasz. I czasami właśnie widzisz, nie daje ci tego, dlatego, że On wie, że to nie jest dobre. I odpuść to na ten moment. Bo być może właśnie to nie jest to. A potem da ci coś więcej albo coś lepszego, o czym ty nawet nie śniłeś, bo jest napisane też o tym w Biblii, że On daje Rzeczy, których nawet my nie myślimy nawet, że możemy dostać tym, którzy Go miłują. To jest najpiękniejsze, co może być. I wiesz, ja też przechodzę lekcje co i rusz, naprawdę. I w tym roku też dostałam lekcje różne. I za każdym razem mówię, wow, kolejna cegłówka, kolejna cegiełka, idę wyżej, idę wyżej, idę wyżej. I z góry widoki są zawsze piękniejsze. Ludzie nie chcą stawiać tych cegiełek, ponieważ usiedli na mieliźnie, siedzą po prostu i użalają się na sobą, jacy to oni są biedni, a jakie oni mają pecha w życiu. I w ogóle jeżeli tak mu mówisz, to tak masz. Jeżeli będziesz skupiać się na tym, co się stało i nad tym problemie, to będziesz siedzieć w tym problemie. Wyjdź z niego. Odsuń się, przejdź, odpuść, idź dalej. Dziecko nie mówi. Pamiętaj, że poniosło porażkę. Tylko chwilę sobie popłacze, jak nabiło sobie guza albo na pupkę sobie tam cmyknęło i go boli. Wstaje i idzie dalej, dlatego że ono jest głodne tego świata. I ja chcę Cię zachęcić do tego, żebyś był głodny lepszego swojego życia, ponieważ Bóg przygotował dla Ciebie naprawdę wspaniałe rzeczy. Przeczytaj moją książkę Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia i jak uleczyć zranioną duszę. Polecam Ci serdecznie. Zapraszam na konsultację. Nie poddawaj się po porażce, ponieważ to nie była porażka, tylko to była lekcja, żeby zrobić coś inaczej. Albo żeby skręcić w inną stronę, albo żebyś jeszcze trochę poczekał i zrobił coś jakby w środku swojego serca, bo to do Ciebie przyjdzie. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej.